Siemanko, z tej strony Hikki, witam was w kolejnym odcinku z gry Pokemon Red. No i jak widzicie, uzdrowiliśmy się, więc możemy ruszać w dalszą podróż. Z tego, co dowiedziałem się, to jest nawet dobry pomysł, żeby już Nidokinga sobie zrobić. Nie będzie jakichś większych problemów później z jakimiś skillami, jakimiś umiejętnościami, ale z tego, co dowiedziałem się z Clefairy, jeszcze musi poczekać przynajmniej tam chyba 30 któryś level, do 30 któregoś levela i wtedy już można, myślę, z czystym sumieniem ewoluować ją. Więc spróbujmy to zrobić, jeśli chodzi o Moonstone. Mamy dwa, więc akurat tutaj Nidorino jeden przyjmie. Co? Nidorino ewoluuje? Super. Myślę, że to jest dobry teraz pomysł, żeby po prostu mieć takiego potężnego Pokemona. Na pewno tam się jakieś statystyki zwiększają, wszystko tam rośnie w siłę. Zobaczymy, czy to był dobry wybór, czy nie. No, tego się dowiemy już w trakcie potem. No, z tego, co tam przeglądałem różne stronki, no to można powiedzieć, że Nidoking jest teraz no, odpowiedni był to poziom, żeby przejść już ewolucję. Jeśli chodzi o Clefairy, no to jeszcze troszkę musimy poczekać. Przynajmniej tak z tego, co przeanalizowałem, wynika. No i zobaczymy, jak on się prezentuje, ten Nidoking. To już jest naprawdę potężny Pokémon. W ostatnim stopniu ewolucji, więc tutaj już naprawdę może siać postrach. Swoim Horn Attackiem tutaj naprawdę może zdziałać dużo. Ale PJ, co ciekawe, przeżył ten atak. No, mimo tego, że już jest Nidokingiem, nadal nie posiada <laughs> żadnego ziemnego ruchu, ani trujący, posiada tylko ten słaby Poison Sticks. No i tutaj mamy damską wersję naszego Nidokinga, a tak naprawdę jego pierwszej formy ewolucji. Fajnie by było, jakbyśmy posiadali tego i tego, ale no wtedy tak naprawdę one mają takie same typy, więc mogą to spowodować jakieś no niepożądane, że jak będzie jakiś Pokémon, który je kontruje, chociażby jak chodzi o ziemne, to lodowe. Nie pamiętam, czy właśnie już w pierwszej genie były lodowe typy. Wiem, że na pewno później jakieś typy zostały dodane, jeśli chodzi o Johto, jak chodzi o drugie regiony, a tam chyba tylko stal została dodana, no. Zobaczymy, zobaczymy. To wszystko się okaże tutaj w trakcie gierki.
A też tego PJ'a trzeba tutaj trochę podexpić, bo wszystkie Pokemony <laughs> ewoluują. Charmeleon, tutaj Nidoking, a tutaj nadal ten PJ nasz pozostaje taki biedny i słaby. No tutaj tak naprawdę <laughs> nieźle nas sponiewierał. Ta Ratata nas nieźle spowierała. Jak przeżyjemy ten atak, no to wygraliśmy. Ale nie przeżyliśmy niestety. No tak to niekiedy bywa, że nie wszystko uda się przeżyć. No to może Clefairy tutaj dokończy roboty swoim walczącym ruchem. A nie, to jest również zwykły ruch Mega Punch. No, zasugerowałem się, że to jest Mega Punch, więc mógłby być to ruch typu walczącego, ale jak się okazuje, jest to ruch typu normalnego. Więc no można powiedzieć, że idealnie pasuje do Clefairy. Ekans tym razem. Nie będziemy zmieniać, spróbujemy tym trochę coś zdziałać tym naszą Clefairy. Zobaczymy, jak to tutaj się sprawdzi. No naprawdę ten Mega Punch bardzo tutaj dużo obrażenia. Szczególnie, że jeszcze udało się zaatakować ciosem krytycznym. Więc naprawdę tu fajnie, fajnie to weszło. No i myślę, że tutaj ten Clefairy ma duży potencjał, jeśli chodzi... O, jeszcze nie trafił. No, chyba go za szybko pochwaliłem. No, na pewno sobie radzi lepiej niż ten PJ. No, pokonaj tego Mekansa. Tak jest. Ekans pokonany przez Clefairy. No i Zubat został ostatni. Tu już raczej sobie Clefairy sama nie poradzi, bo już ma naprawdę niski poziom życia. No ale trudno, trudno. No, jeden <laughs> HP mu został, więc tak to wygląda. Niestety, niestety. Nie za dobrze to się prezentuje. No, spalimy tutaj, zobaczymy, co tu się uda. No i po Zubacie. Zubat tutaj nie stanowił większego wyzwania naszego Charmeleona. Nie wiem, czy się nie wrócić i uzdrowić sobie Pokemonów, żeby expić te słabsze, a nie tylko na te silniejsze tutaj. No ale no, na tym moście jest kilka jeszcze trenerów. No zobaczymy, zobaczymy, czy tutaj wystarczą te Pokemony, które mamy. A nasz Magikarp dalej rośnie w siłę.
Myślę, że to dość ciekawe, co tu się dzieje z tym naszym Magikarpiem. Już niedługo to może być jakiś potężny Pokemon, naprawdę. Na którym on levelu ewoluował? Na 20 chyba 6 albo coś takiego, to już jeszcze kawał czasu. Albo na 20? No zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy. O, podpaliliśmy przeciwnika. Oparzyliśmy. No i 14 level już Magikarp. Już może niedługo się nauczy jakiegoś ruchu. Nie będziemy zmieniać. Niech sobie tutaj dokończy robotę nasz Charmeleon. Mógłby też się nauczyć jakiegoś ruchu takiego ciekawszego ruchu, bo naprawdę na razie mamy dość ograniczoną, jeśli chodzi o liczbę ruchów. Na większości naszych Pokemonów mamy dość podobne ruchy. Mało jakichś takich ruchów typowych dla różnych typów Pokemonów. Dużo typu normalnego, dużo takich podstawowych ruchów. Nic sobie tutaj takiego specjalnego się nie wydarzyło. No to chyba ostatni trener. No nawet a jeszcze jeden tam stoi. Myślałem, że już szybciej to poszło niż myślałem. No, ale jednak to jeszcze chwilkę potrwa. O, Mankey. Mankey, Mankey. Ciekawy Pokemon. Go chyba można było też gdzieś złapać. Pamiętam, że kiedyś dało się go złapać tam przy, gdzie łapaliśmy Nidorana naszego. Nie wiem, czy teraz też się tam, w tej części gry też się tam da złapać. No, ale pamiętam, że coś takiego było. O proszę, nasz Charmeleon Polek. Jak widzicie, nie jest tutaj aż tak łatwo. Pewnie jakbym wystawił samego Nidokinga, no to by łatwo poszło. No ale chcę mieć też inne Pokemon na jakimś zadowalającym levelu. Dlatego też tutaj stawiam też na innych. No ale trudno, trudno, trudno. No jak widzicie, sobie nie radzą aż tak fajnie jak no, Nidoking. Nidoking już ma ostatnią formę ewolucji, ma już fajny level naprawdę, więc tutaj na pewno on jest tutaj kluczowym naszym Pokemonem na ten moment. Dawno już przegonił naszego startera.
No i tutaj ktoś nas zachęcał do dołączenia do nich. Zespół R. No ale my nie chcemy oczywiście dołączyć do nich. Chcemy ich pokonać. Nie interesuje nas nic takiego. My tutaj chcemy być potężnymi trenerami, dobrymi, którzy właśnie pokonają zespół R, a nie takimi, którzy tutaj będą im jeszcze pomagać. Tyk, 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 tyk. Nidoking. Znaczy tutaj żaden z tych naszych przeciwników nie będzie miał jakichś większych szans z Nidokingiem 1 na 1. No ale po jakimś czasie na pewno i on opadnie z sił. Horn ataków nam zabraknie. No i wtedy będzie kryzys. Potężny horn attack. No i cios krytyczny jeszcze do tego. To już w ogóle zakończyło tutaj marzenia o wygranej naszego przeciwnika z zespołu R. Zespołu Rocket. No właśnie, no i mówi, że moglibyśmy być top liderami w zespole R. No można by, <laughs> to by była ciekawa przygoda, jeśli chodzi o bycie w zespole R. No <laughs> mogło być to naprawdę ciekawe. Go Magikarp. Magikarp jeszcze nie ma niestety ataku żadnego, więc Nidoking musi tu go bronić. Bronić swojego młodszego kolegi z drużyny. A Nidoking to już jest naprawdę kozak. Już nie mogę się doczekać, kiedy się nauczy jakichś ziemnych ruchów. Albo jakichś potężniejszych ruchów, bo na razie te jego ataki, no Horn Attack to naprawdę zadaje fajne obrażenia, ale to nie jest jeszcze to, to nie jest jeszcze to. To nie jest jeszcze to, czego byśmy oczekiwali. Naprawdę dobrze nam to idzie. Sprawnie. Ma to potencjał, ma to potencjał. To wszystko. Tutaj chyba można jakieś trawiaste Pokemony złapać, <laughs> ale na razie mamy Weedla. No to jego na nie warto pokonywać. Czy tu można jakieś trawiaste Pokemony złapać? Ciekawe. Tak jest, Odisha. O nim wam wspominałem, już go chyba spotkaliśmy podczas naszej rozgrywki. Tylko czy my go możemy złapać? Czy jak my nie użyjemy Nidokinga, nie użyjemy, to on go od razu nie zabije. No, jeśli przeżyje, no to wtedy pomyślimy, czy go złapać, czy go nie złapać. Tutaj pewnie jakieś Bellsprouty jeszcze są. Abra, z tego co pamiętam, tutaj też występuje.
Abry i tak nie łapiemy, bo nie możemy go na nic wymienić i wtedy nie uzyskamy Alakazama. A bez Alakazama no to tak lipa troszeczkę. Przeżyje? Uuu, przeżył i to jeszcze... Może przeżyje jeszcze jeden nasz atak, pchnięcie. Jeszcze nasz jeden taki atak. Tak. Tekla może jeszcze. No, pewnie. Super, super, to się... Na nas nawet tutaj krytycznym ciosem zaatakował, no. Oddish, Oddish tutaj się stara. No, będzie to może taki Pokemon, który nam się przyda w walce z liderem. Jeśli chodzi o Misty. No i dobra, w porządku, Oddish złapany. Nie ma tu to konkretnie napisane od razu, jakie one posiadają typy, jak to wszystko wygląda. Szkoda, szkoda, mogło być to bardziej precyzyjnie wszystko napisane. Wtedy byśmy się nie musieli domyślać. Może gdzieś to piszę, tylko ja tego nie widzę. Z tego co widzę, już mamy cały komplet wszystkich Pokemonów w naszej drużynce. Oczywiście to jeszcze się dużo zmieni w naszej drużynie. Bo wątpię, żeby ona tak... Żeby tak się prezentowała do końca już gry. Choć nigdy nie wiadomo. Bo taki Nidoking, no tutaj naprawdę. <laughs> Myślę, że on już może zostać do końca naszej gierki. Dobra, tutaj może już dalej nie będziemy szli. Potem to nadrobimy. A teraz wróćmy się i spróbujmy pokonać liderkę. Skoro trochę podekspiliśmy, zyskaliśmy Pokemona trawiastego, to może się już ta walka potoczyć zupełnie inaczej. No i to był cel na poprzedni odcinek. Na poprzedni odcinek, który nie udało się wypełnić. No i dlatego chciałbym już tu w kolejnym to po prostu dokończyć. A potem zająć się resztą. No i wtedy już będziemy mogli sobie spokojnie działać w innych obszarach, które nas będą interesować, jeśli chodzi o zwiedzanie świata Pokemonów. No i zobaczymy, co tam Misty nas pokaże. Mogłem zmienić tego Magikarpia z pierwszego Pokemona, bo on tam nic i tak nie zrobi. Jednak tu pisze o Pokemonach ofensywnych. Nie defensywnych. No, ciekawa opcja. Mimo tego, że używa tych... Może po to używa tych wzmacniaczy do obrony, po to, żeby potem nie musieć się bronić, tylko atakować. No, ciekawie, ciekawie. Od razu Nidokinga wystawiam i zobaczymy, ile on przetrwa.
No właśnie, używa tej X obrony. A my w tym czasie sobie horn atakiem i po prostu będziemy 22 level, to już jest naprawdę fajna przewaga, nawet jeśli chodzi tu, jeśli przeciwnik ma tutaj przewagę jako typy, no to można powiedzieć, że się troszkę wyrównuje przez liczbę leveli. Jeszcze cios krytyczny, no to już naprawdę tutaj dołożyliśmy swoje. Wystawmy jeszcze raz tego Magikarpia, żeby zdobył troszkę expa, bo tutaj naprawdę dużo się z tego expa zdobywa i warto tutaj. A nie, nie zmieniliśmy jednak <laughs> XD. Dobra. Nie zmieniliśmy, trudno. Raczej powinniśmy to wygrać. Już tu chciałem trochę zaszaleć, ale widzę tutaj Bobble dość szybko został pokonany, jeszcze krytyczny weszedł. Uhuhu. Charmeleon do boju. Charmeleon tutaj może nie przetrwać chociaż ani jednego ataku naszego przeciwnika. Może uda się przynajmniej go podpalić. Jakby się udało tą Starmie podpalić, no to na pewno by tutaj sporo zmieniło. O, i dokładnie to się wydarzyło. Tego Bumblebee już raczej nie przeżyjemy. Dokładnie. Super efektywny, no. Na podobnym poziomie są Pokemony. PJ musi dokończyć tą sprawę. Quick atakiem. Zobaczymy, ile tutaj PJ zdoła zdziałać. No, jeszcze jakoś się... Przez to, że jeszcze rani się ogniem i ten quick attack jeszcze dorzuca troszkę obrażeń, to jest szansa na to, że to się może udać. Że to może się ma szansę udać. Ale ten Bumblebee strumień wodny bąbelków naprawdę dużo zadaje obrażeń. <laughs> Może Clefairy to przeżyje chociaż jeden atak. O nie, nie, nie. No i został nam tylko ten Oddish. Ja tu chciałem już na pewniaka iść na tego, na tą Misty. No, możemy to jeszcze przetrwać, bo ten ogień rani cały czas. I jeszcze super efektywny działa trawiastym. Dobrze, że tego Oddisha złapałem, bo to już by był koniec. A jeszcze mamy, pamiętajcie, że mamy tego. Mamy oczywiście <laughs> naszego Magikarpia. A ten Magikarp będzie żył, no i tam będzie go dalej palił ten ogień. No i to chyba koniec. Tak jest, udało nam się. No mówiłem, że nie będziemy trenować Oddisha, ale jednak go złapaliśmy i tutaj nam wygrał walkę tak naprawdę. Poison Power. No, Poison dostaliśmy ruch, który zatruwa.
No. Udało się. O, możemy używać cut do ścięcia drzew. Tylko ja nie mam pojęcia. TM11 dostaliśmy. Bumblebeam, no. Tylko czy nasz... Ja chyba znam odpowiedź na to pytanie, ale czy nasz Magikarp może się nauczyć tego odruchu? Jeśli znacie odpowiedź, no to mówcie, bo ja chyba znam. Czy jakikolwiek z naszych Pokémonów może się go nauczyć? Może Clefairy. No ale Clefairy... Ach, to nasza Clefairy. Gdzieś tu pewnie można dostać tego. Ja już to chyba wszystkie pytałem po tych domkach i nigdzie nie udało mi się dostać kata, czyli cięcia. Gdzieś pamiętam, że gdzieś to tutaj było. No dobra, ale najpierw udajmy się tam na górę, gdzie mieliśmy. Uzdrowmy najpierw Pokemony. O, to jest. I zakończmy tu odcinek i w następnym odcinku już pójdziemy tam na górkę. To by było na tyle. Na razie, cześć w tym odcinku.